Tutaj pierwszy i ostatni raz wypowiedzieć się na temat tej całej dramy, w którą zostałam zamieszana. Chcę Wam powiedzieć wszystko to, co ja wiem i jest to pierwszy i ostatni raz, kiedy się wypowiadam, bo zostałam przywołana do tablicy przez Sylwestra. Dobra, więc tak, chronologicznie. Zerwałam ze Stuartem, zrobiłam live'a, gdzie płaczę. Odezwała się do mnie Justyna Sukianek, która chciała mi jeszcze bardziej zniesmaczyć Stuarta i opowiedzia- opowiedziała mi różne sytuacje z nim związane. Między innymi napomknęła mi o tej sytuacji, której teraz jest głośno. Zaczęła dociekać i wstawiać te wszystkie storiesy. Reakcja Stuarta była taka, że zadzwonił do mnie i zaczął grozić, że sobie coś zrobi. Ja zadzwoniłam do Justyny i spytałam się, co mam z tym zrobić. Ona powiedziała, że mam zostawić go w spokoju, nie wzywać pogotowia, ale ja poczułam, że moim obowiązkiem jest wezwać pogotowie, bo co gdyby faktycznie coś sobie zrobił, więc wezwałam pogotowie i Stuart został umieszczony w szpitalu psychiatrycznym. Justyna się wtedy na mnie zdenerwowała, bo obiecałam jej, że nie będę miała kontaktu ze Stuartem i zerwała ze mną kontakt. Ona zaczęła dociekać te wszystkie sprawy, nie chciała mi podać żadnych informacji, powiedziała, że ona chce chronić wizerunek tych dziewczyn, więc ona się z nimi będzie kontaktować, ona pójdzie na policję, ja tylko wiedziałam, że jedna z nich się nazywa Julka. Te dziewczyny nagle wycofały się ze wszystkiego, więc Justyna poszła bez niczego na policję i policja ją odesłała do domu. Więc ja stwierdziłam, że nie chcę się w to w ogóle mieszać. Potem się jeszcze okazało, że mama Stuarta jest chora, więc gdzieś tam pozostawałam w nim, z nim w kontakcie. E, stwierdziłam, że jeżeli policja nie jest w to zaangażowana, to ja nie jestem strażnikiem internetu, żeby się w to angażować. Zresztą wiem nic. I na tym się to wszystko kończy. Nic więcej nie mam wam do powiedzenia. To jest wszystko. Nie chcę być z tym tematem więcej mieszana. To jest wszystko, co mam na ten temat do powiedzenia. I tyle. Ja nie miałam pojęcia o tych screenach, o tych wiadomościach, które były umieszczone teraz w filmiku Sylwka. Widzę je pierwszy raz. To wam przysięgam. Nigdy nie widziałam tych wiadomości wcześniej. Postawcie się w mojej sytuacji. Ja miałam wtedy dziewiętnaście lat. Stuart mówił mi, że to, co mówił Justyna, to nieprawda, że on nic nie robił z tymi dziewczynami. Ja byłam ślepo w niego za- zapatrzona. Też nie znałam się na prawie. Myślałam, że jak policja odesłała Justynę, no to jest po temacie i że to jest rzeczywiście nieprawda. Bardzo was przepraszam, gdybym wiedziała, to zgłosiłabym to organom odpowiednim i zajęłabym się tą sprawą, ale nic nie wiedziałam. Przepraszam was bardzo. Dobra, już ostatnia rzecz, którą tutaj mówię. Mówicie mi, że mogłam iść na policję, że skoro wiedziałam, że coś takiego słyszałam, to chociaż jak o tym słyszałam, to mogłam powiadomić o tym policję. Justyna o tym wiedziała, Justyna zbierała dowody, ja nic nie, mia- nie miałam żadnych dowodów, a jeżeli poszłabym na policję, to tak jak ona zostałabym odesłana do domu, bo trzeba mieć jakieś dowody albo iść z osobami e, pokrzywdzonymi. Ja nie znam tych osób do tej pory, nie wiem, jak mają na nazwisko, nie wiem, kim są. Pierwszy raz widzę te screeny.
A oskarżając, jak ja bym oskarżyła go gdziekolwiek o to, że to zrobił, nie mając dowodów, to sama popełniłabym przestępstwo, bo nie wolno kogoś oskarżać, zwłaszcza o tak ciężkie rzeczy, nie mając żadnych dowodów. I to tyle. Nic. Pierwszy raz widzę te rzeczy. Jedyne, co wam mogę powiedzieć, to przepraszam, nie byłabym z taką osobą, jeżeli wiedziałabym, że coś takiego jest taka przeszłość tej osoby i nie miałabym też z tą osobą dalej kontaktu. I to tyle. Dziękuję za uwagę i dobranoc wam życzę. Justyna Sukanek mnie tutaj próbuje oczerniać, ale co się jej dziwić, ona mnie nienawidzi od samego początku. Najpierw zabrałam jej chłopaka, a potem przyjaciółkę i nieraz byłam przez nią gnębiona w domu X. Może się Justyna pochwalisz tym, jak byłaś pijana na urodzinach wariata Radka i po tych urodzinach dzwoniłaś Stuarta, do Stuarta i go szantażowałaś tym, że wypuścisz te rzeczy, które masz na niego do internetu i wycierałaś sobie mordę tą sytuacją, żeby tylko do ciebie przyjechał, żeby z tą spędził czas, bo kochasz. Dobrze wiesz, jak Stuart manipulował ludźmi i nie rozumiem, czemu teraz mnie oskarżasz, gdzie ja byłam wtedy po wyjściu z psychiatryka na silnych lekach i aktualnie też jestem na lekach i mam się tak średnio. A ty jesteś taką obrończynią ludzi. Albo może pochwalisz się ludziom, albo pokażę ludziom screeny, jak życzyłaś dziewczynom, z którymi Stuart się spotyka, które były chore, miały podejrzenie na przykład raka, żeby umarły i on żeby umarł razem z nimi, bo cię nie chciał. Może to powiesz. Wszyscy mają coś za uszami, a ja, tak jak wam mówię, nie miałam żadnych dowodów, wiedziałam najmniej i proszę się ode mnie odpierdolić i zostawić mnie w spokoju i się zająć osobami, które są naprawdę. I teraz już na serio koniec, wyłączam telefon, idę spać. Proszę mi dać spokój, ja się wytłumaczyłam jako jedyna tak naprawdę chyba osoba, powiedziałam wam w stu procentach prawdę. Zajmijcie się osobami poszkodowanymi, żeby miały dobrą pomoc, zgłoście to na policję i dajcie im spokój, zwłaszcza ty, Justyna, bo ja mam milion takich screenów na ciebie. Przestań rzucać, rzucać na mnie klątwy, bo wiem od twoich starych znajomych, że rzucałaś na mnie klątwy, bo jesteś jakąś wiedźmą i się jakimś witchcraftem zajmujesz, tak bardzo mnie nienawidzisz i jak teraz znalazłaś szansę, żeby mi dopierdolić, to ją próbujesz wykorzystać. Ja wam życzę spokojnej nocy, nocy, nocy. Mam nadzieję, że um, tak jak mówię, osoby, osoby poszkodowane będą czuć się dobrze, dostaną jakąś opiekę i że sprawa zostanie zgłoszona na policję.